Dziś bardzo radosna uroczystość wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny. Ta uroczystość przypomina nam o tym, że Maryja łaski pełna została wzięta do nieba wraz z duszą i ciałem, ale jest ona dla nas także zapowiedzią tego, co nas czeka w niebie. My także liczymy na to, że kiedyś tam się znajdziemy. Maryja to wzór dla każdego z nas. Bardzo piękne słowa o Maryi powiedziała Elżbieta, która, jak słyszeliśmy, została, odwie- została odwiedzona przez Maryję w bardzo ważnym czasie, kiedy przeżywała swoją ciążę. Była to już starsza kobieta, dlatego Maryja postanowiła jej pomóc. I ta kobieta mówi: błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane ci od Pana. Maryja rzeczywiście jest błogosławiona, jest szczęśliwa, jest tą, która uczy nas, jak słuchać Pana Boga, jak słuchać Słowa Bożego. Ona nie tylko słuchała, ale także i rozważała to Słowo, nosiła w swoim sercu i wypełniała je. Możemy powiedzieć, że Maryja jest najpiękniejszym kwiatem ziemskim. Słowo Boże nie było bezowocne w sercu Maryi. Ona potrafiła przemienić je w miłość. I kiedy tylko usłyszała o tym, że jej krewna Elżbieta jest w szóstym miesiącu ciąży, od razu pobiegła do niej, by jej pomóc, by okazać jej miłość, by służyć w tym bardzo ważnym czasie przygotowań do porodu i pewno w pierwszych dniach po porodzie. Ale Maryja nie tylko zaniosła do Ain Karim, do Elżbiety swoją pomoc. Maryja zaniosła także Pana Jezusa pod swoim sercem.
Święty Augustyn napisał bardzo pięknie o Maryi, że ważniejszą sprawą dla Maryi było to, że stała się uczennicą Chrystusa, niż to, że była matką Chrystusa. Bo w Maryi zaszła niesamowita rzecz. Ona najpierw uwierzyła, najpierw przyjęła Chrystusa w swoim sercu przez wiarę, a później dopiero poczęła Go w swoim łonie. I Augustyn dlatego pisze: Maryja jest błogosławiona, ponieważ słuchała Słowa Bożego i strzegła Go. Bardziej strzegła prawdy w sercu niż ciała w łonie. Być w sercu znaczy więcej niż być w łonie. Maryja jest rzeczywiście błogosławiona. Ona jest najpiękniejszym ziemskim kwiatem. Ale to, co stało się w Maryi, może być także i naszym udziałem. Bo zobaczmy, że my także możemy słuchać Słowa Bożego. Możemy być uczniami Chrystusa. Możemy przez wiarę nosić Go w swoim sercu. Możemy w końcu także nieść Chrystusa tym, którzy są wokół nas, niejako rodzić Go w sercach innych ludzi. Na przykład rodzice, kiedy przekazują wiarę dzieciom, rodzą Chrystusa w ich sercu. Ale zobaczmy także, że Maryja została w niebo wzięta. Jej ciało nie uległo rozpadowi. Dlaczego? Bo Pan Bóg jest silniejszy od śmierci. I tak jak w Maryi Pan Bóg zwyciężył śmierć, tak także i w nas może tego dokonać. Kiedy będziemy mieli udział właśnie w zmartwychwstaniu, kiedy będziemy mieli udział w życiu wiecznym, ale także już w tym życiu, Pan Bóg może w tobie zwyciężyć śmierć, może w tobie zwyciężyć grzech. I w tym możemy być podobni do Maryi. Prośmy przez jej wstawiennictwo, abyśmy byli blisko Słowa Bożego, blisko Jezusa Chrystusa, byśmy słuchali Słowa, rozważali je w naszych sercach i byśmy je wypełniali, by ci, którzy są wokół nas, budowali się naszym świadectwem i by Chrystus rodził się przez nas w sercach innych.